Jeśli masz ponad 60 lat i zauważyłeś, że twój wzrok stopniowo się pogarsza, to to, co zaraz ci powiem, może całkowicie zmienić twoją sytuację. Wielu moich pacjentów ignorowało pewne proste nawyki żywieniowe, które mogłyby uratować ich wzrok, a teraz żałują, że nie zaczęli wcześniej. Ale jest nadzieja. I dzisiaj pokażę ci, jak jeden konkretny nawyk przed snem może zdziałać cuda dla twoich oczu w ciągu zaledwie kilku dni. Nazywam się dr Anna Zdrowie. Jestem okulistką z ponad 20-letnim doświadczeniem klinicznym. W swojej praktyce widziałam setki pacjentów po 60, którzy przyszli do mnie z problemami wzrokowymi, myśląc, że to nieunikniona część starzenia się. Ale prawda jest taka, że wiele z tych problemów można znacząco poprawić lub nawet zapobiec im poprzez odpowiednie odżywianie, szczególnie w określonych porach dnia. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, gorąco polecam nacisnąć ten przycisk i aktywować dzwonek, aby nigdy nie przegapić kolejnej porady zdrowotnej stworzonej specjalnie dla Ciebie. Jeśli spodoba Ci się ten film, zostaw swoje sugestie dotyczące kolejnych filmów i pytania w komentarzach. Czytam wszystkie, dzięki czemu mogę tworzyć więcej treści i pomagać takim osobom jak Ty. Zanim powiem Ci dokładnie, co powinieneś jeść przed snem, muszę wyjaśnić, dlaczego wzrok pogarsza się po 60 roku życia i jak niektóre składniki odżywcze mogą to odwrócić. Zrozumienie tego pomoże Ci docenić, jak potężne jest to, co zaraz ujawnię. Gdy przekraczamy próg 60 lat, nasze oczy przechodzą naturalne zmiany. Soczewka staje się mniej elastyczna, co prowadzi do trudności z czytaniem z bliska. Stan znany jako prezbiopia. Ale to nie wszystko. Siatkówka, delikatna warstwa tkanki z tyłu oka, która przekształca światło w sygnały nerwowe, zaczyna się degenerować. To właśnie tutaj dzieje się magia widzenia i to tutaj wiele problemów zaczyna się rozwijać. Spotkałam panią Marię, 70-letnią emerytowaną nauczycielkę, która kochała czytanie. Przez lata czytała po kilka książek tygodniowo, to była jej największa pasja. Ale w ciągu ostatnich 2 lat zauważyła, że litery zaczynają się rozmazywać, szczególnie przy słabym oświetleniu. Początkowo myślała, że potrzebuje tylko nowych okularów. Przyjechała do mojego gabinetu zestresowana i przestraszona, bo okulista powiedział jej, że ma początkowe oznaki zwyrodnienia plamki żółtej, jednej z głównych przyczyn utraty wzroku u osób starszych. Byłam z nią szczera. Powiedziałam jej, że chociaż nie możemy całkowicie odwrócić już powstałych zmian, możemy znacząco spowolnić proces i nawet poprawić jej wzrok poprzez odpowiednie odżywianie i suplementację. Szczególnie zwróciłam uwagę na znaczenie antyoksydantów i specyficznych karotenoidów, które gromadzą się w plamce żółtej i chronią ją przed uszkodzeniem. Maria była sceptyczna. Jak jedzenie mogło naprawić jej oczy? Ale wyjaśniłam jej, że nasze oczy, szczególnie plamka żółta, zawierają najwyższe stężenie pewnych składników odżywczych w całym ciele. Te składniki działają jak naturalne okulary przeciwsłoneczne, filtrując szkodliwe niebieskie światło i neutralizując wolne rodniki, które uszkadzają komórki wzrokowe.
Teraz nadchodzi najważniejsza część. Istnieją dwa konkretne składniki odżywcze, które są absolutnie kluczowe dla zdrowia oczu po 60 roku życia. Luteina i zeaksantyna. To karotenoidy, te same pigmenty, które nadają warzywom i owocom ich żywe kolory. Ale w przeciwieństwie do innych karotenoidów, luteina i zeaksantyna selektywnie gromadzą się w siatkówce, szczególnie w plamce żółtej. Badania pokazują, że osoby z wyższym poziomem tych składników w swoich oczach mają znacząco niższe ryzyko rozwoju zwyrodnienia plamki żółtej i zaćmy. Ale oto sekret, którego większość ludzi nie zna. Te składniki odżywcze są lepiej wchłaniane, gdy spożywane są z tłuszczem i istnieją dowody sugerujące, że ich spożycie wieczorem, przed snem, może być szczególnie korzystne. Dlaczego wieczorem? Podczas snu nasze ciało przechodzi w tryb naprawy i regeneracji. To wtedy następuje większość regeneracji komórkowej, w tym w oczach. Dostarczając organizmowi niezbędnych składników odżywczych tuż przed tym procesem naprawy, dajemy mu dokładnie to, czego potrzebuje we właściwym czasie. Jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, zostaw komentarz poniżej, aby pokazać, że jesteś ze mną. Wróćmy do historii Marii. Zalecałam jej konkretny protokół wieczorny, który miała rozpocząć natychmiast. Każdego wieczora około godziny przed snem miała spożywać małą porcję ciemnozielonych warzyw liściastych, najlepiej jarmużu lub szpinaku, z wysokiej jakości źródłem tłuszczu, takim jak oliwa z oliwek lub awokado. Dodatkowo zasugerowałam suplementację z wysokiej jakości luteiny i zeaksantyny. Maria była zdeterminowana. Przez pierwsze kilka dni nie zauważyła żadnej różnicy, co było całkowicie normalne. Ale po około tygodniu zaczęła zauważać subtelne zmiany. Litery w jej ulubionej książce wydawały się nieco ostrzejsze, szczególnie rano. Po 2 tygodniach różnica była niezaprzeczalna. Mogła czytać przez dłuższe okresy bez zmęczenia oczu, a kolory wydawały się bardziej żywe. Po miesiącu Maria wróciła do mojego gabinetu na kontrolę. Byłam zachwycona wynikami. Jej gęstość optyczna plamki żółtej, pomiar tego, ile ochronnych pigmentów znajduje się w jej oczach, znacząco się poprawiła. To nie było placebo. To był wymierny, obiektywny dowód, że jej oczy stawały się zdrowsze. Ale co dokładnie powinieneś jeść? Pozwól, że będę bardziej konkretna. Najlepsze źródła luteiny i zeaksantyny to ciemnozielone warzywa liściaste. Jarmuż jest absolutnym królem, zawierając ponad 20 mg luteiny na kubek. Szpinak, rukola i botwin kapusty są również doskonałe. Ale sam szpinak nie wystarczy. Potrzebujesz tłuszczu, aby wchłonąć te składniki odżywcze. Oto dokładnie to, co polecam moim pacjentom. Około godziny przed snem przygotuj małą sałatkę z 2 kubków surowego jarmużu lub szpinaku. Dodaj pół awokado lub obficie polej oliwą z oliwek z pierwszego tłoczenia. Możesz dodać odrobinę soku z cytryny dla smaku. Jeśli wolisz gotowane warzywa, lekko podsmaż szpinak w oliwie kokosowej lub masle ghee. Kluczem jest połączenie warzyw liściastych z tłuszczem. Dla tych, którzy nie lubią warzyw liściastych, jaja są inną doskonałą opcją.
Żółtka jaj zawierają luteiny i zeaksantyny w formie, która jest niezwykle biowchłanialna ze względu na naturalnie występujący tłuszcz. 2 do 3 jaj na miękko lub sadzone na maśle, spożyte około godziny przed snem, może być równie skuteczne. Ale jeśli to Cię zaskoczyło, poczekaj, aż usłyszysz o tym następnym elemencie układanki. Poznałam pana Andrzeja, 75-letniego emerytowanego inżyniera, który był zapalonym kierowcą. Uwielbiał nocne przejażdżki, ale w ciągu ostatniego roku zauważył, że światła nadjeżdżających samochodów oślepiały go bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Również miał trudności z dostrzeżeniem szczegółów w słabo oświetlonych obszarach. Był to dla niego szczególnie frustrujący problem, ponieważ uwielbiał swoją niezależność i nie chciał przestać prowadzić. Gdy Andrzej przyszedł do mojego gabinetu, szybko zidentyfikowałam problem. Miał początkowe oznaki zaćmy, zamglenia naturalnej soczewki oka, które występuje prawie u wszystkich, jeśli żyje się wystarczająco długo. Ale również zauważyłam oznaki stresu oksydacyjnego w jego oczach, co przyspieszało rozwój zaćmy. Wyjaśniłam Andrzejowi, że chociaż luteina i zeaksantyna są kluczowe dla plamki żółtej, potrzebujemy również skupić się na ochronie soczewki. To prowadzi nas do kolejnego ważnego składnika odżywczego – witaminy C. Soczewka oka zawiera jedne z najwyższych stężeń witaminy C w całym ciele. Ta witamina działa jak potężny antyoksydant, chroniąc przezroczyste białka soczewki przed uszkodzeniem. Zalecałam Andrzejowi, aby oprócz wieczornej porcji warzyw liściastych z tłuszczem, spożywał również pokarm bogaty w witaminę C. Papryka, szczególnie czerwona papryka, zawiera nawet więcej witaminy C niż pomarańcze. Malutka porcja pokrojonych czerwonych papryki z hummusem lub dip z awokado stanowi doskonałą wieczorną przekąskę. Ale był jeszcze jeden element, który dodałam do protokołu Andrzeja. Cynk. Ten niezbędny mineral jest kluczowy dla zdrowia oczu i pomaga w transporcie witaminy A z wątroby do siatkówki. Niedobór cynku jest niezwykle powszechny u osób starszych i może przyczynić się zarówno do zwyrodnienia plamki żółtej, jak i zaćmy. Dobre źródła cynku obejmują nasiona dyni, orzechy nerkowca i ciemną czekoladę. Tak, słyszałeś dobrze, ciemna czekolada. Kilka kostek wysokiej jakości ciemnej czekolady, 70% kakao lub więcej, przed snem może faktycznie być korzystne dla Twoich oczu. Oczywiście mówię o małych ilościach, nie o całej tabliczce. Andrzej był podekscytowany, że mógł włączyć ciemną czekoladę do swojej wieczornej rutyny. Przez następne kilka tygodni religijnie przestrzegał protokołu. Sałatka z jarmużu z awokado, czerwona papryka z humusem i kilka kostek ciemnej czekolady. Wszystko około godziny przed snem. Rezultaty były niezwykłe. Po 3 tygodniach Andrzej zgłosił, że prowadzenie w nocy stało się znacznie łatwiejsze. Blask reflektorów był mniej intensywny, a jego ogólny wzrok nocny się poprawił. Po 2 miesiącach, kiedy przeprowadziłam szczegółowe badanie, progresja jego zaćmy zwolniła prawie do zera. Dla kogoś jego wieku było to niezwykłe osiągnięcie. Teraz chcę być z tobą całkowicie szczera.
To, o czym mówię, nie jest cudem z dnia na dzień. Nie obudzisz się następnego ranka ze wzrokiem 20-letniego człowieka. Ale co zobaczysz, jeśli będziesz konsekwentny przez kilka tygodni, to stopniową, znaczącą poprawę. Kolory będą bardziej żywe, tekst będzie ostrzejszy, a twoje oczy będą mniej zmęczone pod koniec dnia. Pozwól, że podkreślę coś kluczowego. Timing ma znaczenie. Dlaczego przed snem? Jest kilka powodów. Po pierwsze, twój układ trawienny jest bardziej efektywny w wchłanianiu niektórych składników odżywczych, gdy nie jesteś aktywny i nie rywalizujesz o przepływ krwi z mięśniami i innymi organami. Po drugie, dostarczanie organizmowi składników odżywczych tuż przed długim okresem regeneracji podczas snu optymalizuje procesy naprawcze. Ale jest też trzeci powód, o którym wielu ludzi nie wie. Podczas snu nasze oczy przechodzą intensywne procesy naprawcze i detoksyfikacji. Niedawne badania pokazują, że mózg, w tym nerwy wzrokowe i struktury wspierające oczy, mają system oczyszczania, który jest najbardziej aktywny podczas snu. Dostarczanie odpowiednich składników odżywczych przed tym procesem jest jak dostarczanie budowniczym najlepszych materiałów przed rozpoczęciem projektu. Spotkałam również panią Zofię, 68-letnią emerytowaną pielęgniarkę, która miała szczególnie poruszającą historię. Zofia spędziła całe swoje życie zawodowe dbając o innych, często zaniedbując własne zdrowie. Gdy przeszła na emeryturę, chciała w pełni cieszyć się czasem z wnukami, ale jej pogarszający się wzrok utrudniał nawet podstawowe czynności, takie jak rozpoznawanie ich twarzy na zdjęciach lub pomoc w odrabianiu pracy domowej. Zofia przyszła do mnie w rozpaczliwym stanie. Płakała w moim gabinecie, mówiąc, że czuje się, jakby życie przechodziło obok niej, a ona nie mogła tego wyraźnie zobaczyć. Miała zaawansowane zwyrodnienie plamki żółtej i znaczną zaćmę. Jej poprzedni lekarz powiedział jej, że niewiele można zrobić poza operacją zaćmy, która poprawiłaby niektóre, ale nie wszystkie jej problemy. Byłam z nią szczera. Powiedziałam jej, że nie możemy odwrócić wszystkich szkód, które już powstały, ale możemy zdecydowanie zatrzymać progresję i prawdopodobnie odzyskać część funkcji. Stworzyłam dla niej kompleksowy protokół, który poszedł dalej niż tylko wieczorne jedzenie. Oprócz wieczornej rutyny, o której już wspomniałam, Zofia potrzebowała również skupić się na kwasach tłuszczowych omega-3. Te niezbędne tłuszcze są kluczowe dla zdrowia siatkówki i pomagają zmniejszyć zapalenie, główny czynnik przyczyniający się do zwyrodnienia plamki żółtej. Tłuste ryby, takie jak łosoś, makrela i sardynki, są najlepszymi źródłami, ale dla tych, którzy nie jedzą ryb, olej z alg jest doskonałą alternatywą roślinną. Zalecałam Zofii, aby kilka razy w tygodniu włączała małą porcję tłustej ryby do swojego wieczornego posiłku lub brała wysokiej jakości suplement z oleju rybnego przed snem. Połączenie kwasów tłuszczowych omega-3 z luteiną, zeaksantyną, witaminą C i cynkiem tworzy potężny koktajl ochronny dla oczu.
Zofia była niezwykle zdyscyplinowana. Każdego wieczora, niezależnie od tego, jak bardzo była zmęczona, przygotowywała swoją specjalną sałatkę wzrokową. Czasami była to sałatka z jarmużu z grillowanym łososiem i awokado. Innym razem był to posiłek z duszonych warzyw liściastych w oleju kokosowym z sadzonymi jajami i kawałkami czerwonej papryki. Zawsze kończyła kilkoma kostkami ciemnej czekolady. Transformacja Zofii była jedną z najbardziej satysfakcjonujących, jakie widziałam w mojej karierze. Po pierwszym miesiącu zauważyła, że może czytać wiadomości tekstowe od wnuków bez powiększania tekstu. Po 2 miesiącach mogła ponownie robić swoje ukochane krzyżówki. Po 3 miesiącach, gdy przyjechała na kontrolę, jej wzrok poprawił się o 2 linie na tablicy wzrokowej. Dla kogoś z jej stanem było to prawie niewiarygodne. Ale najlepszym momentem było, gdy Zofia pokazała mi zdjęcie. Był to obrazek narysowany przez jej 5-letnią wnuczkę, przedstawiający Zofię z dużym uśmiechem i napisem wykonanym dziecinnym pismem. Babcia może teraz zobaczyć moją sztukę. Zofia miała łzy w oczach, gdy mi to pokazywała i szczerze mówiąc ja też. Teraz chcę odpowiedzieć na kilka pytań, które prawdopodobnie sobie zadajesz. Czy musisz jeść te same produkty każdego wieczoru? Nie. Kluczem jest różnorodność w ramach odpowiednich kategorii produktów. Możesz rotować między jarmulem, szpinakiem i innymi ciemnozielonymi warzywami. Możesz zmieniać źródła tłuszczu między awokado, oliwą z oliwek, orzechami i nasionami. Możesz włączać różne źródła witaminy C i cynku. Ważne jest, aby codziennie spożywać połączenie tych składników odżywczych, szczególnie wieczorem. Traktuj to jako nienegocjowalną część swojej rutyny przed snem, tak samo jak mycie zębów. Twoje oczy są tego warte. Innym częstym pytaniem jest, czy można po prostu brać suplementy zamiast jeść te produkty? Chociaż suplementy mogą być pomocne, szczególnie jeśli masz trudności ze spożywaniem wystarczającej ilości tych składników odżywczych z pożywienia. Zawsze wolę, aby moi pacjenci w pierwszej kolejności skupiali się na prawdziwym jedzeniu. Pożywienie zawiera setki fitozwiązków i składników odżywczych, które współpracują synergicznie w sposoby, których nawet jeszcze w pełni nie rozumiemy. To powiedziawszy, dla niektórych osób, szczególnie tych z zaawansowanym zwyrodnieniem plamki żółtej lub zaćmą, wysokiej jakości suplementy mogą być niezbędne do osiągnięcia terapeutycznych poziomów pewnych składników odżywczych. Jeśli zdecydujesz się na suplementy, szukaj takich, które zawierają luteiny, zeaksantyny, witaminy C, witaminy E, cynku i kwasów tłuszczowych omega-3. Formuły AREDS 2, opracowane na podstawie dużych badań klinicznych, są dobrym punktem wyjścia. Ale oto kluczowa rzecz. Suplementy powinny uzupełniać, nie zastępować, dobrą dietę. I zawsze bierz je z posiłkiem zawierającym tłuszcz, aby zmaksymalizować wchłanianie. Teraz pozwól, że powiem Ci o czymś, co może Cię zaskoczyć. Jedną z najgorszych rzeczy dla Twoich oczu jest coś, co prawdopodobnie robisz każdego wieczoru. Patrzenie na ekrany tuż przed snem. Niebieskie światło emitowane przez smartfony, tablety i komputery nie tylko zakłóca Twój sen, ale również powoduje stres oksydacyjny w siatkówce. Oto potężna kombinacja.
Jedz swoją prozdrowotną przekąskę dla wzroku około godziny przed snem, a następnie unikaj wszystkich ekranów przez ostatnie 30 minut przed snem. Zamiast tego poczytaj książkę w miękkim, ciepłym świetle, medytuj lub porozmawiaj z bliskimi. Ta prosta zmiana, w połączeniu z odpowiednim odżywianiem, może przynieść dramatyczne rezultaty. Pozwól, że opowiem Ci o panu Jerzym, 72-letnim emerytowanym nauczycielu, który był uzależniony od swojego tabletu. Każdego wieczoru spędzał co najmniej 2 godziny przed snem scrollując wiadomości i media społecznościowe. Jego oczy były chroniczne, zaczerwienione, suche i zmęczone. Miał trudności z zasypianiem, a jego wzrok stopniowo się pogarszał. Gdy Jerzy przyszedł do mojego gabinetu, mogłam zobaczyć oznaki cyfrowego zmęczenia oczu. Jego oczy były zapalne, a produkcja łez była upośledzona. Wyjaśniłam mu połączenie między jego wieczornym używaniem ekranu a problemami z oczami. Na początku był oporny. Tablet był jego sposobem na relaks, powiedział, ale zaproponowałam mu wyzwanie. Przez 4 tygodnie miał przestrzegać wieczornego protokołu żywieniowego i unikać ekranów przez ostatnią godzinę przed snem. Miał zastąpić czas spędzany przed ekranem słuchaniem audiobooków lub łagodnych ćwiczeń rozciągających. Jerzy niechętnie zgodził się. Pierwsze kilka dni było trudnych. Czuł się niespokojny bez swojego tabletu. Ale po tygodniu zauważył, że zasypia łatwiej. Po 2 tygodniach jego oczy były mniej czerwone i suche. Po miesiącu transformacja była kompletna. Jego wzrok się poprawił, oczy wyglądały zdrowiej, a on czuł się bardziej wypoczęty niż w latach. Co było najbardziej zaskakujące, to to, że Jerzy nie wrócił do swoich starych nawyków. Odkrył, że jakość jego życia poprawiła się tak bardzo bez wieczornego czasu spędzanego przed ekranem, że nie chciał wracać. To przypomnienie, że czasami nasze nawyki, które uważamy za niezbędne, faktycznie szkodzą nam na sposoby, których nie rozumiemy. Jest jeszcze jeden kluczowy składnik, o którym muszę wspomnieć. Nawodnienie. Twoje oczy potrzebują odpowiedniej ilości płynów, aby produkować łzy i utrzymywać zdrową tkankę wzrokową. Wielu starszych dorosłych jest chronicznie odwodnionych, ponieważ uczucie pragnienia zmniejsza się wraz z wiekiem. Zalecam, aby wypić szklankę wody około 2 godzin przed snem. Nie bezpośrednio przed snem, ponieważ nie chcesz przerwać swojego snu wizytami w łazience, ale wystarczająco wcześnie, aby twoje ciało mogło wykorzystać tę wodę do nocnych procesów naprawczych. Możesz dodać plasterek cytryny lub ogórka dla smaku i dodatkowych składników odżywczych. Niektórzy z moich pacjentów lubią herbatę ziołową wieczorem. To może być dobre, o ile wybierasz odmiany bez kofeiny. Herbata z rumianku, lawendy lub melisy może być szczególnie korzystna, ponieważ te zioła promują relaks i lepszy sen, co z kolei wspiera zdrowie oczu. Teraz pozwól, że połączę to wszystko w prosty, praktyczny protokół, który możesz zacząć stosować już dzisiaj wieczorem. Około 1,5 do 2 godzin przed planowaną porą snu wypij szklankę wody.
Około godziny przed snem przygotuj i zjedz przekąskę lub mały posiłek składający się z ciemnozielonych warzyw liściastych lub jaj, zdrowego tłuszczu, takiego jak awokado lub oliwa z oliwek, źródła witaminy C, takiego jak czerwona papryka i jeśli chcesz, kilku kostek ciemnej czekolady. Jeśli bierzesz suplementy, weź je z tym posiłkiem. Następnie przez ostatnie 30 do 60 minut przed snem unikaj wszystkich ekranów. Zamiast tego zaangażuj się w relaksujące czynności, które nie obciążają Twoich oczu. To może obejmować delikatne rozciąganie, medytację, słuchanie muzyki lub audiobooków albo rozmowę z bliskimi. To naprawdę takie proste. Ale prostota nie oznacza braku mocy. Widziałam na własne oczy, jak ten protokół transformuje życie moich pacjentów. To nie chodzi tylko o lepszy wzrok, chociaż to oczywiście ogromna korzyść. Chodzi o odzyskanie niezależności, ponowne odkrycie radości z czytania, dostrzegania szczegółów w twarzach bliskich, cieszenia się żywymi kolorami świata wokół ciebie. Poznałam panią Halinę, 75-letnią emerytowaną artystkę, która przestała malować, ponieważ nie mogła już dostrzec subtelnych różnic w kolorach. Postępujące zwyrodnienie plamki żółtej sprawiło, że jej ulubione hobby stało się źródłem frustracji zamiast radości. Gdy przyszła do mojego gabinetu, widziałam smutek w jej oczach. Malowanie było jej formą ekspresji, sposobem, w jaki komunikowała się ze światem, a teraz to zostało jej odebrane. Zaczęłam Halinę na agresywnym protokole odżywieniowym, koncentrując się na maksymalizacji jej przyjmowania karotenoidów i antyoksydantów. Jej wieczorna rutyna obejmowała duży posiłek z różnorodnych kolorowych warzyw, zawsze z dużą ilością zdrowych tłuszczów. Uwielbiała tworzyć piękne, kolorowe sałatki, które były same w sobie dziełami sztuki. Coś niezwykłego stało się z Haliną. Po około 6 tygodniach przestrzegania protokołu zaczęła ponownie dostrzegać subtelne różnice w kolorach. Najpierw były to tylko odcienie czerwieni i pomarańczy, ale stopniowo cała jej percepcja kolorów zaczęła się poprawiać. Po 3 miesiącach po raz pierwszy od lat podniosła pędzel. Gdy Halina wróciła na kontrolę po 6 miesiącach, przyniosła mi prezent. Był to mały akwarela przedstawiająca ogród pełen żywych, bogatych kolorów. Powiedziała mi, że nigdy nie sądziła, że będzie mogła znowu malować, a teraz nie mogła przestać. Dla Haliny ten protokół nie tylko poprawił jej wzrok, ale przywrócił jej życiową pasję i cel. Historie takie jak historia Haliny przypominają mi, dlaczego kocham to, co robię. Medycyna nie polega tylko na leczeniu chorób, ale na przywracaniu ludziom ich życia, ich radości, ich zdolności do robienia tego, co kochają. A tak często klucz nie leży w kosztownych lekach czy inwazyjnych procedurach, ale w prostych, naturalnych interwencjach, które wspierają wrodzoną zdolność ciała do leczenia i naprawy samego siebie. Teraz muszę być całkowicie szczera z tobą o czymś. Ten protokół nie będzie działał dla wszystkich w tym samym stopniu.
Jeśli masz zaawansowaną chorobę oczu, możemy spowolnić progresję i prawdopodobnie odzyskać część funkcji, ale nie możemy obiecać cudów. Dlatego tak ważne jest, aby zacząć wcześnie i być konsekwentnym. Ale nawet jeśli twój wzrok jest już znacznie naruszony, nigdy nie jest za późno, aby zacząć dbać o swoje oczy. Każda poprawa, bez względu na to jak mała, ma znaczenie. Możliwość zobaczenia twarzy wnuka trochę wyraźniej, przeczytania kolejnej linijki w książce, dostrzeżenia piękna zachodu słońca. Te rzeczy mają ogromną wartość. Więc oto moja ostateczna wiadomość dla ciebie. Jeśli masz ponad 60 lat i zauważyłeś, że twój wzrok nie jest tym, czym kiedyś był, nie akceptuj tego po prostu jako nieuniknionej części starzenia się. Masz moc wpływać na zdrowie swoich oczu poprzez proste, codzienne wybory, szczególnie to, co jesz przed snem. Zacznij już dziś wieczorem. Przygotuj sałatkę z jarmużu lub szpinaku z awokado i oliwą z oliwek. Dodaj trochę czerwonej papryki. Pozwól sobie na kilka kostek ciemnej czekolady. Odłóż telefon na ostatnią godzinę przed snem. I zobaczysz, naprawdę zobaczysz różnicę w ciągu kilku dni. Ale pamiętaj, to nie zastępuje regularnych badań wzroku u okulisty. Jeśli zauważysz nagłe zmiany w swoim wzroku, błyski światła, zasłony lub plamy w swoim polu widzenia lub jakikolwiek ból oczu, natychmiast skontaktuj się z lekarzem. Te mogą być oznaki poważnych schorzeń wymagających natychmiastowej uwagi. Dziękuję, że byłeś ze mną przez cały ten film. Jeśli te informacje były dla Ciebie wartościowe, bardzo proszę o zostawienie lajka i subskrybowanie mojego kanału, aby otrzymywać więcej praktycznych porad zdrowotnych. Zostaw komentarz poniżej, mówiąc mi, czy zaczniesz ten wieczorny protokół już dzisiaj i podziel się tym filmem z kimś, kto mógłby z niego skorzystać. Pamiętaj, Twoje oczy to okna na świat. Dbaj o nie, a one będą służyć Ci dobrze przez wiele lat. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie będę dzielić się więcej sposobami na zachowanie zdrowia i witalności po 60. roku życia. Trzymaj się zdrowo i widzenia.